Siemano, chciałbym wam przedstawić Frontier X od Foxa. Sobie zobaczycie, jak to wygląda. Jest to zestawik Justina. Ma dwa okna z tyłu, dwa po bokach. To jest Frontiera X. To jest ten Vapor Peak cały. Dosyć mi się sprawdza właśnie na wiatr i na ten. To jest kolejne okno, okno, okno. Przejdziemy. Dosyć solidna konstrukcja. Widać, można sobie tym poruszać. Dwa peksy z przodu. Miejsca w środku całkiem sporo. On ma white boya łóżko. Tutaj widzicie, jak to wygląda. Przypięta lampka. Ma takie pokety w każdym rogu praktycznie. Tam. Tu jest pocket, pokecik. Do tego u góry mały wieszaczek. Tu się wpina przód. Przodu akurat nie ma, jest dosyć ciepło. Widać miejsca całkiem sporo. I tutaj jeszcze, co by tutaj można powiedzieć? No ogólnie łączenia całkiem spoko są. Można powiedzieć, za te pieniądze. Tutaj wszystko się łączy na takich klipsy. Wszystko ustawione. Zamki też całkiem spoko, wszystko fajnie się chowa, jak się zepnie przód z tym. Także tu jest jeszcze kilka upgrade'ów do niego można dokupić. Jeszcze fajna, fajna rzecz to jest meszowy inside tutaj, ale rozpinany, czego ja w Titanie nie mam. On ma, czy można sobie prosto otworzyć. Całkiem spoko. Także gitarka. Stropy na wędki. Jeden. Drugi tutaj. To jest trzeci. No i czwarty. Czyli można sobie cztery wędki. W sumie trzy wędki i spod wpiąć. Tutaj jeszcze od środka są, jak się nie używa tego vapora całego. Też są wpinki na wędki. Już ogólnie gitara. Tak pokrótce wam powiem, ma już to sezon jeden. Na razie się kolor nie zmienia od słońca ani nic. Wygląda jak nówka. Te okna zapinane. Mają swoje takie o, że można sobie zrolować kutrynę i sobie po prostu to wszystko ładnie spiąć. Jest pootwierane. No tak, z tego co gadałem z Justinem, jest zadowolony. Co tu więcej powiedzieć. Tu jeszcze są napinacze chyba takie, że można to sobie pewnie napiąć czy coś takiego. Także spoko. Jakby ktoś był zainteresowany, to można śmiało polecić.
Biwi się składa właśnie do takiego, takiej torby. Można sobie tak zarzucić jak Justin i sobie z tym iść na samochód. Bye, Justin! <laughs>